Pójdźmy w dalszy ciąg tej przygody biblijnej, którą podpatrujemy, podziwiając jednocześnie opatrzność Bożą, która jest pełna mądrości, pełna miłości, miłości miłosiernej wobec człowieka. I po tych etapach, o których wspomnieliśmy już, niech przyjdzie teraz ten nowy etap bardzo przełomowy, jakim jest życie, historia, postać Abrahama. Przełomowy o tyle, że to, co w Księdze Rodzaju na przykład napisano w 11 rozdziałach pierwszych, opowiadających o stworzeniu świata, o pierwszym człowieku, o upadku, upadku człowieka, upadku ludzkości, by można powiedzieć, pod wieżą Babel. To wszystko, jak już stwierdziliśmy, były tradycje, które nazywamy mitycznymi, to znaczy niekoniecznie ściśle według naszego rozumienia historyczne, czyli opisujące fakty połączone z przyczynowością, z wyjaśnianiem, ile raczej sposób ukazania tej mądrości odwiecznej, ludzkiej, która od Boga przychodzi, mądrości uczącej o początkach świata, człowieka, o złu, które w świecie istnieje, przyczynie tego zła. A więc pewne filozofowanie, podczas gdy w Księdze Rodzaju od rozdziału 12 rozpoczyna się już właśnie opowieść o Abrahamie. Pewnie to też nie jest historia naszego rozumienia, naszego pokroju. Niemniej postać Abrahama jest historyczna. Już możemy ją wpisywać w chronologię. I tak mówimy, że gdzieś 1800, 1700 te lata, nawet ponad 100 lat według Biblii Abraham żył, więc nawet wcześniej niż 1800 przed Chrystusem już Abraham jest równolegle.
Panuje w Mezopotamii, to dzisiejszy Irak przede wszystkim, panuje Hammurabi, to już jest społeczność państwowa, trzeba powiedzieć, monarchia, zorganizowana dość już dokładnie, łącznie z prawem, tak zwane prawo Hammurabiego. Jego oryginał w cudzysłowie znajduje się, wiemy, w Luwrze. To jest stela, skała, na której wypisane jest prawo Hammurabiego, kodeks tak zwany Hammurabiego. Otóż te, by można powiedzieć, dwie równoległe postacie. Hammurabi, Abraham. Abraham, postać historyczna, tak jak Hammurabi. Z tym, że historie ich się rozchodzą. Można sobie nawet tak domyślać się, tak na przykład czyni Kossak-Szczucka w swojej powieści Przymierze, właśnie o Abrahamie, że Abraham nie mógł znieść supremacji władzy, władcy, że on nomada, on człowiek wolny, człowiek bez żadnych ograniczeń zewnętrznych, nie mógł zdzierżyć jakiejś kontroli ze strony państwa i dlatego opuścił ten kraj swój ojczysty, z tym, że do tego się dołączyło, czy przede wszystkim spowodowało już wezwanie samego Boga. To są oczywiście pewne przypuszczenia, mogło tak być. Pismo Święte o tym nam nie mówi, więc też nie będziemy wnioskować. Ale właśnie epopeja Abrahama. Skoro mówimy o rozdziałach w Księdze Rodzaju, to zauważmy, że historia Abrahama dość długo jest opisywana, bo od rozdziału 12 do rozdziału 25. A więc ile? 14 rozdziałów na 50 rozdziałów całej księgi. To dość duży procent poświęcony temu patriarsze. A zaczyna się właśnie od powołania. Pan powiedział do Abrama, w pierwszej wersji tak się nazywa ten patriarcha Abram, potem mu Pan Bóg zmieni imię na Abraham, chcąc pokazać, że jakby doznał nowej promocji, nowego wezwania, chociaż znaczenie ojciec narodów czy narodu się tu specjalnie nie zmienia. Pan rzekł do Abrama, czytamy: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca, do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy tobie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi. Abram udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał. Z nim poszedł Lot. Abram miał 75 lat, gdy wyszedł z Haranu, swojej ojczystej ziemi, i zabrał ze sobą swoją żonę Saraj, swego bratanka Lota i cały dobytek. Zauważmy od razu, Saraj jest niepłodna. Też pierwsze imię jej Saraj, to pierwotne, będzie zmienione, tak jak Abrahamowi, na Sara. O tyle, co księżniczka, dostojna. I tutaj od samego początku uderza nas to posłuszeństwo Abrahama, posłuszeństwo polegające na wierze. Abraham już tu, w tym momencie Bogu zawierzył. Przecież problem emigracji, problem pójścia w nieznane. Abraham nie wie, dokąd ma pójść. Pokażę ci kraj, Pan Bóg mówi. A więc wprowadza go w jakąś przestrzeń Pan Bóg, o której Abraham nie ma pojęcia. Ale ponieważ Bóg to mówi, to Bogu się wierzy. Opuszcza patriarcha swoją ojczyznę, swoją więc kulturę, religię. Mógł być na początku, tak jak jego przodkowie, mógł być wyznawcą pogańskich bogów, więc uznawać wielobóstwo. Teraz doświadczył istnienia i jakby już przymierza z tym nowym Bogiem, który mu się objawia. Patrzmy, to nie Abraham znalazł Boga. To Bóg odezwał się do Abrahama. I ta zasada, ta powiedzmy metoda Boża jest ciągle aktualna. I wobec każdego z nas. To nie człowiek swoim wysiłkiem dochodzi do Boga. Owszem, ten wysiłek pomaga i potrzebny jest, jest pewnym otwarciem na głos Boży, ale istotny jest głos Boży. To Bóg do człowieka się zwraca pierwszy, o sobie Pan Bóg daje znać i ukierunkowuje człowieka. I tak Abraham poszedł. Nie sposób tu w tej chwili śledzić poszczególnych etapów tej drogi Abrahamowej, więc tylko tak wybiórczo na charakterystyczne momenty zwróćmy uwagę. Abraham odznacza się, jak mówimy, wiarą. Ta postawa będzie mu zawsze towarzyszyć i ona jest warunkiem spełnienia i woli Bożej, i wykonania zadania, jakie Pan Bóg składa na człowieka. Abraham uwierzył. Mamy w 15 rozdziale, na samym początku, moment ukazujący, kiedy patriarcha podlega jakiemuś kryzysowi. Bo czytamy, Pan powiedział do Abrama podczas widzenia: nie obawiaj się, Abramie, bo ja jestem twoim obrońcą. Nagroda twoja będzie sowita. A więc jakieś podtrzymywanie Abrahama przez Pana Boga, podtrzymywanie na duchu. Ale Abram rzekł: o Panie, mój Boże, na cóż mi ona? Bo dodajmy, Abram się wzbogacił, bo jeszcze tych królów, królików, władców, aż nawet tam pod Damaszek wypędził tu spod Sodomy, Gomory, przepędził, odebrał im łupy, no wzbogacił się jednym słowem. A więc wrócił bardzo bogaty, miał zresztą spotkanie takie też przedziwne z Melchizedechem, królem i kapłanem z Salemu, to znaczy Jeruzalemu. Ale to pomijmy to tym razem. Więc tak sobie teraz Abram Jakby żali się nad sobą. Na cóż mi ona, ta nagroda, to bogactwo, skoro zbliżam się do kresu mego życia, nie mając potomka. Przyszłym zaś spadkobiercą mojej majętności jest Damasceńczyk Eliezer. Tak, bo Sara jest niepłodna. Abram, kiedy wyruszał ze swojego Ur Chaldejskiego, tak dokładnie określając dzisiejszy Irak, swego rodzinnego regionu, to miał już 75 lat. Tutaj półhumorystyczna, ale i zresztą poważna interpretacja. Kiedy dzisiaj jakakolwiek grupa ludzi w kościele, biskupi idą w tym wieku na emeryturę, to by można powiedzieć, tak powiadam półhumorystycznie, ale i poważnie, że teraz się dopiero zaczyna przygoda życia tych ludzi. Abraham, kiedy miał 75 lat, to dopiero teraz rusza w drogę, teraz dopiero będzie pisał, czy będzie pisana w jego życiorysie epopeja całego jego losu. Dopiero teraz. No, według Biblii jeszcze pożyje sobie 100 lat, do 175 i to będzie jego treść życia. Można tak z całą powagą powiedzieć, że człowiek w końcu nigdy nie wie, kiedy naprawdę zaczyna się ten istotny los jego życia i istota jego posłannictwa. Więc tak się tu użala Abraham nad sobą, nie ma potomstwa. Już po tych 70 latach, po tym wyruszeniu z ojczyzny, też czasu upłynęło, zbliża się więc do 100 lat. I dalej jeszcze mówił Abraham, ponieważ nie dałeś mi potomka, ten właśnie zrodzony u mnie sługa mój zostanie moim spadkobiercą. I Pan Bóg skierował słowa. Nie on będzie twoim spadkobiercą, lecz ten po tobie dziedziczyć będzie, który od ciebie będzie pochodził. I szczegół. I poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu.
Może zauważmy, pewnie to jest wieczór, z pewnością wieczór, bo Pan Bóg powie: spójrz na niebo i policz gwiazdy. A więc gwiazdy świecą, jest wieczór. Abraham w swoim namiocie tak się jakoś zamknął, a więc przestrzeń stała się zamknięta, ograniczona, ciemna. I wtedy przyszły te żałosne refleksje, ten smutek nad sobą, może pewien żal do Pana Boga, że pewna bezcelowość się dokonuje w życiu Abrahama. On się staje coraz bogatszy, coraz, by można powiedzieć, szczęśliwszy, ale bez potomstwa to komuż to przypadnie. Tymczasem Boży głos każe wyjść z namiotu, a więc wyjdź na szeroką przestrzeń, zobacz, czyli wszystkie ograniczenia, jakie cię tak cisną i zamykają w sobie i doprowadzają do pesymizmu, czy nawet prawie do rozpaczy. Odrzuć to, wyjdź na szeroką przestrzeń, spójrz na niebo rozgwieżdżone, na tę ilość gwiazd niepoliczalną. Pan powiedział, tak liczne będzie twoje potomstwo. Spójrz na niebo, policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Tak liczne będzie twoje potomstwo. I czytamy, Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za zasługę. No bardzo prościutko, bardzo streszczająco nam autor ukazuje reakcję Abrahama, ale przecież ona jest bardzo wyraziście tu pokazana. Abram w ten wieczór jakiś niepowtarzalny znowu dokonał głębokiego aktu wiary wobec Pana Boga i tomu Pan Bóg poczytał za zasługę. I rzeczywiście wreszcie przyjdzie czas, kiedy Abraham doczeka się do potomka Izaaka. Z tym, że już będzie miał 100 lat, stary ojciec, matka 90, tak jakby wbrew naturze wkracza Pan Bóg ze swoim błogosławieństwem. Tak się obietnica Boża urzeczywistnia.
Ile potrzeba ludzkiej cierpliwości, której nawet może wydać się, że zabraknie, żeby odczekać i doczekać się spełnienia obietnicy, którą Pan Bóg x razy powtarzał Abrahamowi o tym potomstwie licznym. I wreszcie jest Izaak.